Witam Państwa bardzo szybko. I e, która to godzina? Dobrze. Nie wiem, czy się nagrywa mój e, komentarz, ale nieważne, nie mam czasu na... Nie mam czasu na, na głupoty. Oż ty. Kurczę, ale mnie zbił. Ale mnie zbili, no. Aż mi komentarz siadł. Dawaj tu apteczkę. Ha, nie lubię, jak mnie tak biją. E, dobra. Komentarz mi siadł zawsze, jak jest taka akcja jakaś, to mi siada. Kome- komentarz. Tu jeszcze ktoś przyjdzie i będzie mnie chciał bić. Jestem pewien tego. Stąd będą wyłazić pająki. Muszą. No. Dobra, gdzie jest ten skrypt, przez który muszę tu przejść? Byście zaczęli mnie wreszcie bić. Co za dziadostwo. Jest! A ty co mi na głowę wchodzisz? Nienawidzę pająków na głowie. Oho, i tu przyjdą panowie. Oczywiście niemożliwe, żeby nie przyszli. Ale bańka. <laughs> Wystawił łepek i dostał. Hmm. Nie. Nie. E. Latarka nie. A chodź. <laughs> Ale dostał. A, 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 o, ojej, ojej, panowie, spokojnie, panowie, jakoś się dogadamy. O kurde. Idzie mi bardzo źle, nie wiem dlaczego. <laughs> O, zamiast poważnie grać, to ja tutaj się wygłupiam. O, i tu będzie jazda okrutna. Nie. Nie mam piły motorowej jeszcze? O nie, mam bardzo słabo ze zdrowiem. Strasznie się boję. Bo jestem pewien, że mi tu wyskoczą jakieś złe rzeczy. Oczywiście. Tak, tak, tak.
jedenaście procent zdrowia. Ale tu na pewno będą apteczki. Gra nie jest taka, żeby apteczek nie dała, jak już wysyła impy i tak dalej, to przynajmniej daje apteczki. God damn it. O tych to nie lubię najbardziej. Już? Kurczę. Przynajmniej jakieś pociski. Pierdoły. Coś jeszcze? O! Różne dobra. Eee, zdawało mi się, że miałem piłę motorową, ale być może jej nie miałem, bo ja tak sobie troszeczkę pokątnie gram samodzielnie. I być może tak pokątnie samodzielnie doszedłem dalej. I mi się pokrza... Ty śmierdząca czaszko. Mogło mi się pochrzanić i już nie wiem, co pokątnie sam osiągnąłem. A co osiągnąłem z waszą obecnością. Windy nigdy nie są dobre. Um, jak tutaj może być? Windy nigdy nie są dobre. Pamiętajcie. Windy to zło. Tylko jeden? Jestem zawiedziony. Ktoś jeszcze? Dla każdego się znajdzie śród. Dla każdego śrucik. Promocja. Myślałem, że tu coś stoi. Śrucik dla każdego. E, od poniedziałku do piątku zapraszamy w godzinach od siódmej do piętnastej. Trzeba wcześniej wstać, zapisać się w kolejkę. E, nie kojarzy mi się dobrze to. Czy mamy coś? Ehm, z piąchami to nie, to nie, to nie. Dobra, myślałem, że miałem plazmę. Nie mam plazmy jeszcze. Ja wiem, co tu będzie. O, szajse. Nie wiedziałem, że dwa naraz wyskoczą.
Dwa. Jeszcze coś? Jeszcze mam coś ubić? Jakąś świnkę? Cholery jedne. Imp. Imp to może być. Kurde. Co ty, nieśmiertelny jakiś? Naprowadzane kulki ma. Naprowadzane kulki. Widziałem. Się naprowadzały. Nie ma apteczek? No weźcie. God damn it. Puk, puk. Jakiś poltergeist rzucił we mnie wiadrem. Głupi poltergeist. Mam pomysł, zapiszę, gdyż nie lubię, jak jest niezapisane. Hmm. Niech będzie, że tu. Mhm. Szafka. Szafeczka, kochana. Da, powie, powiedz, jaki jest kod do ciebie. George Puta, coś już o tym słyszeliśmy, nie? Mm. A, to był ten idiota, co nie wiedział, jaki jest numer i był jeden, dwa, trzy. <laughs> Tak. No, tylko uzbrojenie. Gdzie są apteczki dla mnie? Tylko amunicja. No, gdzie są moje apteczki? Moje apteczki, muszę sobie przylepić plaster, gdyż leci mi krewka z ranki. Mm. Dobra, przeszliśmy jakiś poziom. E, dobra, idźmy dalej. Jak tam był czas? Zbliżamy się chyba do dziesięciu minut, obojętne. Jeszcze kawałeczek przejdziemy. Ech, mili Państwo, życie jest ciężkie czasami. Naprawdę ostatnio nie mam zupełnie czasu, jestem zaganiany i w ogóle. Ale powiem wam, że odnoszę pewne sukcesy, jeżeli chodzi o moją szkołę.
Marine, udało mi się ciebie zlokalizować. Główne systemy komunikacji zaczynają nieprawidłowo funkcjonować i się wyłączać. W całej bazie zawodzi wiele systemów. Nie wiem, jak długo będę mógł cię śledzić. Drużyna Bravo właśnie weszła do elektrowni Enpro. Pospiesz się, jesteś niedaleko.
Wspaniale, nażarłem się szybko, apteczkę. Nowy cel, jak najszybciej dotrzyj do e, instalacji Enpro. Dobrze, nażarłem się z, z naściennej apteczki i idziemy dalej. Tak. Oj kurczę, jakoś mi się przypomniało, że tu impy były.
Hej ty, możesz mi pomóc?
Hej, cześć.
Utknąłem tutaj. Otwórz zamki w drzwiach i mnie wpuść.
Dobra, nie włączamy komory, bo to by go zniszczyło, a nie chcemy go zniszczyć, prawda? Więc otwieramy drzwi. Jestem dobrym człowiekiem. Jestem dobrym człowiekiem, przepraszam, jeżeli się spodziewaliście.
Że tutaj go zniszczę w tej komorze, to niestety nie. To jest nasz kolega.
Dzięki za wydostanie mnie stąd. Utknąłem w komorze, gdy siadło zasilanie. Nie wiem, co się tu dzieje.
Jeszcze się nazywa El Kaczyński.
Nie rozumiem, czemu żaden z systemów nie działa.
Kaczyński. Panie Kaczyński.
Spróbuję podpiąć się stąd do głównego systemu. To bezpieczny terminal. Może uda mi się ustanowić połączenie.
Dobra. Jakbyś mi to otworzył. Ciekawe, może to jest? Trzymaj broń pod kluczem. A, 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 ale ze mnie haker. Normalnie taki ze mnie haka. Że hej, dobra. Ostatnio, proszę Państwa, opanowałem. Uwaga, niesamowita rzecz. Programowanie obiektowe. Nie mogłem załapać, o co w tym chodzi. Jeżeli ktoś się kiedyś bawił w programowanie, to być może wyda mu się, że jest to dosyć śmieszne, ale, ale dla mnie to i tak spory sukces, bo programowanie obiektowe jest dość zagmatwane, jeżeli ktoś się nigdy tym nie zajmował. Ale ze mnie kamper śmierdzący. Śmierdząca kampa ze mnie. Zwłaszcza na początku programowanie obiektowe jest bardzo skomplikowane, naprawdę. Sporo mi zajęło zrozumienie tego, ale w końcu się, się udało. O nie, jak ja was nienawidzę. Taką piosenkę bym wam zadedykował. Pawła Kukiza. Nomen omen polityczną. Właśnie, jak ja was nienawidzę. I tutaj słówko y, niewypowiadalne na YouTubie. No to jakiś zmumifikowany pan. Au, wiem, co tu trzeba zrobić. Tu trzeba wiać. Bo one tu będą przychodzić. Nie wiem, czy jest... Nie wiem, czy jest... Dobrze, że ta beczka tam stała. Nie wiem, czy jest sens zabijać te pająki, bo one i tak będą przychodzić. I, i tak, i tak. O, i tu jeszcze jakiś pan z głupim pistolecikiem. God damn it, idę stąd. O. Pamiętam, że mnie rozwalał ten głosik tutaj. Woła mnie tutaj. O, po, pojawiły się krwawe ślady stópek. Jakiś głosik mówi, pośpiesz się, szybciej, tędy. Uwielbiam takie klimaty.
Marine, plany bazy pokazują, że wszystkie wyjścia z rejonu, w którym jesteś, są zablokowane. Jedyną drogą jest przejście przez E F R, mechaniczny podsystem, przez który biegną dwie możliwe trasy. Włączenie systemu otworzy ci bezpośrednią drogę, ale to niebezpieczne. Wysunięcie pomostów technicznych jest bezpieczniejsze, ale zostanie zniszczone oświetlenie. Wybieraj, Marine. Powodzenia.
Dobra. Czy to wszystko? Bo ja pamiętam, że to był jeszcze taki fajny jeden efekt. No to wszystko. Ślady zniknęły. Duszek zniknął. Zawsze lubiłem duszki. Nawet herbatkę jak miałem, to piłem duszkiem. Dobra. Tu mamy do wyboru dwa przejścia. Albo dołem, co jest podobno bardziej niebezpieczne. Przed chwilą nam to powiedział nasz kolega. Tu mamy, możemy sobie wybrać. Ja powiem szczerze, wolę, żeby pogasły światła i wolę przejść tędy, niż iść dołem. Tak mi się wydaje. Chociaż powiem wam szczerze, chyba nie ma wielkiej różnicy. A tymczasem przejrzyjmy sobie P D A. Hmm?
Dziennik bezpieczeństwa numer trzy zero siedem dwa, prowadzony przez szefa ochrony Delty Michaela Abramsa, piętnastego listopada dwa jeden cztery pięć. Właśnie wróciłem ze zbrojowni, gdzie wydano mi nową broń z serii B F G dziewięć tysięcy. Rany, nie żartowali, mówiąc o ile jest ona lżejsza od poprzednich prototypów. Nie będzie ciążyć podczas służby. Od kilku tygodni moje zespoły ochrony nie przestrzegały właściwych procedur składania raportów. Nie wiem, czy to jest format nowego S I R, więc upewnię się, że każdy z zespołów otrzyma od działu szkoleń termin szkolenia dotyczącego nowych raportów. W laboratoriach Alfa zaistniały pewne problemy dotyczące bezpieczeństwa i nikt nie odpowiada na moje wiadomości. Wysłałem tam zespół w celu zbadania sytuacji, teraz nie mogę się z nimi skontaktować na żadnym kanale komunikacyjnym. Zdaje się, że muszę iść tam osobiście. Cholera, nie cierpię łażenia do laboratoriów Alfa. Cóż, idę tam teraz. Dokończę ten raport po powrocie. Ach tak, jeszcze jedno. Na razie zostawię w szafce w moim biurze to nowe B F G. Proszę, by ochrona komputerowa zmieniła kod do moich drzwi na dziewięć zero jeden. Nie chcemy chyba, żeby ktoś się tym bawił. Szef ochrony Abrams, koniec wpisu.
Dobra, wiemy już coś o nowej broni B F G. Mamy kod do szafki. I resztę zobaczycie w następnym odcinku. Uruchomimy sobie to. Przejdziemy dalej, zobaczycie, co się wydarzy. Dobra, tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.